Powitajcie gorącymi oklaskami. Jest z nami Piotrek Paprot, Paprocki, reprezentant Trójmiasta. Duże brawa dla niego.
Ladies and gentlemen, broadcasting live to you.
Jest z nami Łukasz Biedny, człowiek, który potrafi naprawdę przeskoczyć wszystko i wszystkich. Wielkie brawa dla niego. Jest z nami Emil Slash Olszewski, prosto z Warszawy, oklaski. Kręci się to! Leci Slash! Oj, wysoko, wysoko zaczyna być. Mocno i wysoko. Put your hands up! Wszyscy ręce w górę, znowu! Put your hands up! Jest góra! Podnieście ręce! Wykazujcie, oni skakają! Przodem, tyłem. Łukasz! Wow! Popeczko! O, Slash! Lecisz? Pół! Naprawdę wysoko! Paprot! On się tu wychował! Windmill! Jest już dobrze, jest już lepiej. Łukasz Biedny! Zaczyna być mocno, zaczyna być wysoko. A uwierzcie mi na słowo, że to dopiero naprawdę rozgrzewka. Tu zaraz zacznie się przeskakiwanie wszystkiego i wszystkich. Slash to the windmill! Pół! 360! Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz! Dawaj Slash, dawaj! Ale wszyscy dopingujemy! Mamy to! Moi drodzy, żarty się skończyły. Żarty się skończyły. Marcin Gortat stoi pod koszem. 2,13 wzrostu, 2,13 dumy polskiej koszykówki. Co tu się stanie, tego nie wie nikt. Tu żarty się skończyły. Żywa legenda stojąca pod koszem. Jak będzie wyglądał Eurobasket, jeśli nie daj Boże Marcinowi coś by się stało? Odpuka. Chcecie to zobaczyć? Nie, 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 nie. Maćku, muzyka w dół. Ja się pytam, czy chcecie to zobaczyć? Wszyscy! Biedny! Biedny! Głośniej! Biedny! Biedny!
Wielkie oklaski dla Łukasza Biednego! No to nie, tego jeszcze nie było nigdy. Piotr Gruszka i Marcin Gortat. W sumie jest ich ponad 4 metry, prawie 4,5 metra talentu sportowego, siatkarsko-koszykarskiego pod koszem. I jeden Łukasz Biedny, który ma 1,85 m. Ja Państwu powiem tylko jedną rzecz. W programie Mam Talent powiedzieli, że on nie ma talentu. Sami ocencie. Wszyscy dopingujemy!
Waving, yo, hit the cut, then say what's up, then slide out with your lady. No ifs or buts about it. My style is super hard. Got the girl, I'm just getting started.
O, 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 o!
Pump the volume, feel the bass. Turn me on and let me do my thing. We in the house and we here to stay.
Wszyscy się bawimy, moi drodzy! Cztery osoby pod koszem. Tego jeszcze nie było. Nie przeskakiwał tak wysokich osób. Naprawdę nigdy udało mu się kiedyś przeskoczyć Marcina Gortata, Adama Wójcika, ale nie cztery tak wysokie osoby, moi drodzy. Jeśli chcecie to zobaczyć, wstańcie ze swoich miejsc. Naprawdę. Dajcie troszkę szacunku, dajcie trochę energii. Nie oglądajcie tego. Klaszczemy! Cztery osoby przeskoczone bez problemu.